Hej, Joe! O, proszę, kosmo. Jak tam? Co tam, wyglądasz na chorego? Idę do apteki. Chyba się przeziębiłem. To idę z tobą, mam po drodze. Okay, jak chcesz. Dzień dobry, panie Biszu. Dzień dobry. Jak pan się ma? Nie za bardzo. Chyba mam grypę. Na grypę? I jakie pan ma symptomy? Kaszle, głowa mnie boli. To musi być. E, ty tam, odłóż natychmiast ten neopaks! Na Węczy e, się nie ma. Jasne. A to co? Kik Taki? Ten też, to wspólnice! Nie chcemy tu złodziei! Wynosi się w tej chwili! Wstyd! Kretyna robi mi przypał w mojej aptece. Nie tu się człowieku, to dlatego, że byłem głodny! Wstyd! Wstyd! Wiesz, ten za dziw. Dobra, dzięki, już mnie nie ma! Idioto, zjebałeś mi opinię w całej dzielnicy. Co ciebie przychodzę do tej apteki. Dobra Już, nie ma ofiar w ludziach. Chcesz na opak?